Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and MICE.
Rational jest liderem rynkowym i technologicznym, produkującym m.in. urządzenia konwekcyjno-parowe. Dzięki innowacyjnym rozwiązaniom nasze urządzenia dedykowane są do hoteli, restauracji, piekarni, stacji paliw i sklepów spożywczych.
Zapraszam na scenę Anię Nałęcz. Poproszę o brawa dla Ani. Aniu, oddaję Tobie pilota. Tu jest Twój mikrofon. Proszę bardzo. Ania opowie Wam na przykładzie swojego biznesu kawiarnianego, który prowadzi, jak podeszła do tematu zero waste, chociaż to zero tak naprawdę w całej tej polityce i czy w samym tym zagadnieniu to jest takie osiągnięcie chyba bardzo trudne do zrealizowania. Ja bardziej wolę pojęcie less waste, bo to zero jednak chyba dzisiaj jeszcze z tą technologią jest nieosiągalne, tak w 100% zupełnie, ale posłuchajcie proszę, co Ania ma do powiedzenia, jak tą całą filozofię wprowadza we własnym biznesie, więc macie tutaj konkretny case study. Powodzenia.
Dzień dobry. Anna Nałęcz, jestem współwłaścicielką dwóch warszawskich kawiarni Mokotów na warszawskim Mokotowie. Gastro Zero Waste. Tak, myślę, że zero jest nieosiągalne, bardziej less. Jest organizacja Zero Waste, to po prostu się podpięliśmy pod to. Dlaczego powstało Gastro Zero Waste? Co to w ogóle jest? Jest to roczny projekt, który ruszył w pierwsze i piąte urodziny kawiarni Mokotów. Chociaż pomysł pojawił się wcześniej i chyba on się rodził od tego momentu słomek, które zaśmiecają i one się pojawiają w strasznych ilościach. Ja jeszcze dużo wcześniej zaczęłam tak myśleć, że może wycofajmy słomki, ale wszyscy mówili, ej, ale to jest super, pić napój przez słomkę. No to okej, zostańmy, zostańmy. Natomiast później była ta cała akcja bez słomek. Więc wprowadziliśmy słomki biodegradowalne. Natomiast projekt jest roczny. Tak, więc pierwszej, piątej urodziny kawiarni Mokotów ruszyliśmy i stworzyliśmy blog, na którym to piszemy. W momencie, jak myślałam o stworzeniu tego Gastro Zero Waste, miałam jeszcze dużo czasu i to było takie, o okej, będziemy tyle i tyle robić. Okazało się, że od grudnia strasznie dużo pracuję i to nie jest tak, jakbym chciała, natomiast myślę, że i tak osiągnęliśmy sporo, jak na tą ilość godzin, którą mogę temu poświęcić. Prowadzę to z jedną ze swoich baristek, która mi w tym pomaga.
Dobra, od czego zaczęliśmy? Zaczęliśmy od torebek jednorazowych. W związku z tym, że oszczędzamy też na tym, żeby myślimy o tym, żeby nie wyrzucać jedzenia, zamawiamy ograniczone ilości. Codziennie mamy dostawy z firmy Renpol, która nam przywozi i codziennie są to pakowane warzywa po kilogramie, po 2 kilogramy, 4 papryczki chili. Każdy produkt był zapakowany w torebkę jednorazową. Koniec końców wszystkie lądowały w koszu na śmieci. Nie były wykorzystywane ponownie. I zaczęliśmy od tego, że zamieniliśmy, zadzwoniłam do właściciela i poprosiłam o to, żeby my dostarczymy torby, a żeby oni pakowali po prostu owoce, warzywa w torby materiałowe. Nie ma problemu. Mniej więcej pamiętają o tym, czasami zapominają i zdarzają nam się jakieś takie pojedyncze sztuki w reklamówkach. Natomiast to jest już jedna, którą odkładamy na bok i wysyłamy do ponownego użytku. Druga rzecz jest to nasza najnowsza, mleko. Dziennie w obu kawiarniach mniej więcej zużywamy 20-30 litrów mleka. Za każdym razem jest to karton. Moglibyśmy zamienić na większe kartony, ale to zostaje odrzut kartonu. I udało nam się wejść we współpracę z małą mleczarnią, która dostarcza nam mleko i nie jest to UHT, jest to pasteryzowane mleko w 5-litrowych workach. Więc znowu nie mamy zero, ale mamy less. Przelewamy je do szklanych butelek i po prostu jest dużo, dużo też fajniejsze i dużo smaczniejsze kawy na tym mleku. Następnym naszym pomysłem jest kawa. Też zużywamy bardzo dużo kilogramów tygodniowo, miesięcznie, rocznie. Coffee Lab dostarcza nam kawę w kilogramowych workach. Jeżeli zamienimy to na 2-kilogramowe, nadal zostaną to worki. Zgłaszałam już jakiś czas temu, że słuchajcie chłopcy, byłoby fajnie, żebyśmy przyszli na wiadra. Natomiast to są friki też kawowe. Kawa musi być przechowywana w odpowiednich pojemnikach wentylowanych, więc to nie trwa tak szybko, jakbyśmy chcieli. Natomiast pojawiło się Java Coffee, która już weszła z pojemnikami 5-kilogramowymi i to zmotywowało też Coffee Lab do tego, żeby zorientować się w temacie i w czerwcu prawdopodobnie zaczną już przywozić w wiadrach 5-kilogramowych na wymianę kawy. Opakowania. No to wiadomo, każda restauracja, każda kawiarnia, opakowania na wynos, najtańszy plastik. Zrezygnowałyśmy z wszystkich opakowań plastikowych na rzecz opakowań ekologicznych i Zrobiłyśmy tak, ponieważ koszt bardzo zwiększył się, opakowanie na wynos, więc zdecydowałyśmy, że doliczamy do zamówień na wynos, doliczamy złotówkę. Jeżeli natomiast ktoś przynosi swoje opakowanie, to, przepraszam, czy mogę prosić o pomoc? Super. Przynosi swoje opakowanie, wówczas odliczamy też złotówkę. To samo jest z kubkami na wynos, co jest też spoczko, być może jest to specyfika też Mokotowa, że nawet przy kubkach na wynos, przy doliczaniu złotówki klienci się nie burzą, albo są to sporadycznie, ale my też jesteśmy na tą ewentualność przygotowani. Ale to będzie dalej opowiem, jak się przygotowaliśmy na tą ewentualność. No i opakowania wielorazowe, <clears throat> jeżeli klienci przynoszą swoje, my nakładamy i odliczamy złotówkę z własnym kubkiem. Jest to akcja w całej Polsce. My to do tego dołączyłyśmy na samym początku. No. No i mamy słomki. Zamiast słomek mamy słomki metalowe, które mogą klienci kupić. Za piątaka to też nie jest straszny koszt. Widziałam w różnych kawiarniach też za dychę. Więc natomiast słomki oprócz tego mamy takie biodegradowalne. Segregacja śmieci. Warszawa ma czas do końca roku podobno, żeby ogarnąć się z pojemnikami na śmieci. U nas jeszcze ich nie ma, więc na chwilę obecną segregujemy szkło, które ja wywożę do siebie na podwórko, bo tam jest wielki taki pojemnik, gdzie mogę wyrzucić szkło. Makulaturę i kartony jest jeden pojemnik na segregowanie odpadów, właśnie takich suchych to się chyba bodajże nazywa. I w dużej mierze, żeby nie produkować też takiej ilości szkła, jaką możemy produkować, są butelki zwrotne. W Polsce mamy Johna Lemona, który na chwilę obecną tylko ma butelki jednorazowe, lądują w koszu. Weszłyśmy w sprzedaż napoi Mio Mio, to są napoje na bazie yerby, one są zwrotne, więc przyjeżdża handlowiec i później je zabiera. Myślę, że to jest kwestia tylko i wyłącznie czasu, aż On Lemon będzie zmuszony do tego, żeby jednak wejść z butelkami wielorazowymi, bo Fritz, firma niemiecka, zabiera po prostu w skrzynki. Przetwarzanie i wykorzystywanie resztek wygląda u nas tak.
Że jedno to jest mleko po spienianiu kawy. Trochę zostaje jego, zawsze w dzbanku, więc zlewamy to i pierwszą kawiarnią, która to zaczęła robić, jest Forum w Warszawie i zaczęli to przetwarzać na ricottę. Mieli w ofercie swojej grzanki z ricottą. Więc poszliśmy najzwyczajniej w świecie ich tropem i przetwarzamy mleko, które dodajemy do tych pięknych pancake'ów. Druga rzecz to jest olej. W menu mamy ziemniaki opiekane, po których zostaje olej. I to jest moja już taka domowa pasja, że robię z tego mydła. Jest to mydło gospodarcze, które później wykorzystuję do prania, czyszczenia sobie mieszkania. I z tego obrzydliwego oleju, w tym obrzydliwym oleju piorę ciuchy. <laughs> Kolejny to jest food sharing. Od ponad miesiąca weszliśmy we współpracę z organizacją, która zabiera od nas jedzenie, które nie jest już na sprzedaż i rozwozi to osobom potrzebującym. Jest też, oprócz food sharingu jest jeszcze, wiem, że taka możliwość sprzedawania taniej swoich dań. Jak wykorzystujemy śmieci? Mamy coś takiego w jednej z kawiarni na Puławskiej, punkt wymiany i adopcji roślin. I tam też mamy bardzo dużo kwiatów i wykorzystujemy puszki, które są malowane na osłonki dla kwiatów. Na doniczki się nie nadają, ponieważ sprawdziliśmy to, że jak puszka zaczyna rdzewieć, to najzwyczajniej w świecie później choruje roślina, więc tylko i wyłącznie na osłonki, ale prześlicznie wyglądają, jeżeli zrobimy je na jakiś kolor. Coffee cake'i, czyli resztki po kolbach z kawy, można wykorzystać i czasami dziewczyny przychodzą do nas na peeling do ciała. Ja wykorzystuję też do mydła, do mycia, czyli tak. Oprócz tego zrezygnowałyśmy z drukowania kuponów na kawy, karty lojalnościowe dla klientów. Moja wspólniczka ze swoimi dziećmi w domu produkuje je z kartonów po piwie, <laughs> załóżmy, i mamy ręcznie robione. Zrezygnowaliśmy też z listy zakupów codziennie wieczorem, na koniec dnia wysyłanej listy zakupów, która jest robiona w Excelu, do tego pliku wszyscy mają, pracownicy mają dostęp i Marta później nas wieczorem zamawia. Lokalna społeczność. Dzięki temu, że ja jestem z Mieszkam na Mokotowie. Jest grupa na Facebooku, która gromadzi mieszkańców Mokotowa i dzięki temu zebraliśmy materiały na torby dla dostawców warzyw i owoców, a oprócz tego zrobiłyśmy zbiórkę kubków wielorazowych. No i właśnie w tym momencie, jeżeli mamy takiego klienta, który czuje taką niechęć związaną z płaceniem tej złotówki za kubek na wynos, wówczas mamy kubki, które możemy wręczyć i nie pobieramy za to żadnej opłaty, tylko najzwyczajniej prosimy, że okej, słuchaj, masz tu kubek z kawą, jak przestaniesz używać kubka, przynieś nam go, my go wyparzymy i puścimy go dalej. I jeszcze jedna sprawa, punkt wymiany i adopcji roślin, żeby też nie wyrzucać, też angażując lokalną społeczność, zbieramy i rozdajemy rośliny. I są to rośliny, które przyjeżdżają do nas tak naprawdę z całej Warszawy. I to jest też punkt, który oprócz tego, że rozdaje rośliny i przyjmuje rośliny, też mamy doniczki, które zwykle mogą lądować w koszu. Też sami zbieramy doniczki po ziołach i rozdajemy je mieszkańcom Mokotowa. Marzy nam się kompostownik na resztki lub też przynajmniej pojemnik na naszym śmietniku w kamienicy, że będziemy mieć możliwość wyrzucania resztek nadających się do kompostowania, ponieważ jest to wiadro, mniej więcej wiadro odpadów. Któregoś dnia pracując na kuchni sprawdziłam i jest to 10-litrowe wiadro resztek, które ląduje w worku na śmieci. No i pełna segregacja śmieci, żebyśmy mogli segregować to na wszystkie kategorie.
Dziękujemy bardzo. Proszę o brawa dla Ani. No to proszę, pytanie do was, to zaczyna Agata. Jakie w ogóle są, to ja trochę, przepraszam, do ciebie pytanie <laughs> na początek, bo wiesz, jako szefowa kuchni, czy ty, wiesz, no, zero waste czy less waste, ostatnimi miesiącami, czy nie wiem, ostatniego roku, takiego większego jakby rozpędu czy rozgłosu zyskał. A czy wcześniej miałaś z tym do czynienia, czy gdzieś na kuchni tego typu, czy podobne procedury w ogóle miałaś okazję wprowadzać, wdrażać?
Nie, ja myślę, że to jest taki temat, który z jednej strony już się rozpędził i już działa. Powoli on nie może być traktowany jako moda albo moment taki, żeby wzbudzić swoją jakąś oryginalność albo jakieś zainteresowanie, bo ja znam szefów kuchni. Super jest ta historia z hotelem, który przerabia resztki mleka na